Siemano, z tej strony Zoe Gadajski. Chciałem wam pokazać Boga Cleansa. Słuchajcie, tutaj niesamowicie, zajebiście Cassiopeia dobrze grała swoim cleansem. Po prostu byłem w szoku. Myślę, że powinna znaleźć się tutaj na ścianie sław. Zobaczcie, pierwsza taka akcja, ja kontra Cassiopeia. Tutaj widzimy, powoli się przygotowujemy do takich fightów. Ja się staram obijać w jakiś tam sposób. No i idzie Amumu mi od lewej strony. No i powiem wam, tutaj czekam, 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 Amumu się potem zgubił. Aha, nie, jednak nie. No dobra, tutaj było nieudane to, ale to powiem wam, takie akcje się tam rozgrywały po czasie, że muszę to tylko odszukać, wiecie, taki filmik trochę pocięty niech będzie. Tak. <clears throat> Oczywiście tą rundę grałem z szamanem dusz. Tu był jeden z pierwszych takich lepszych klęzów, które Cassiopeia zagrywała. Już się wyrąbałem na tym nie jeden raz. Dokładnie chodzi mi tylko o te momenty, gdzie ona używała tego klęza. O, tu jest jeden z tych momentów, gdzie Cassiopeia dobrze użyje klęza i ja będę po prostu w szoku, że coś takiego wypaliło. Ja tu Cassiopeia chcę podejść, bo widzę, że ona erki nie ma. No i czekamy sobie na rozwój wydarzeń. Wszystko tutaj wizja, smok, kurczę. Jest smok czy nie ma smoka? Dobra, nie mam pojęcia. Tu się szykujemy do fighta. Fiddlestick elegancko tu wchodzi. Pierwszy cleanse, gdzie Cassiopeia uciekła. Po prostu uciekła, tak jak gdyby nigdy nic. Widzieliście, przeszła sobie tam bokiem. No i tyle. Ja ją podpaliłem chyba. Dobra, nie podpaliłem, myślałem, że ona zginie. No i tu taka surprise była. No.
Szukałem chyba tą Cassiopeję, jeszcze ten... No tak, klęzik, oczywiście. Tutaj bitka na pierwszych levelach. O, i tu był ten moment pierwszy, chciałem to przedtem pokazać, gdzie ona zajebiście cleansa użyła. Patrzcie, podszedłem, uderzyłem ją, rzuciłem Ignite'a i zostało jej trochę życia. I koniec. Już nie mogłem nic więcej zrobić. Bo cleansik był użyty. <clears throat> Pokażę wam tutaj jeszcze jakieś bitwy, bo to było parę takich cleansów, tamtego było znacznie więcej. Tu ja się głupio wyrąbałem, po prostu poszedłem do krzaków, pierwszych lepszych, nie wardując tego. A reszta gry przebiegała mniej więcej tak, że kurczę, coś po prostu się działo. Ten, Amumu akurat mogliście zobaczyć, mówię Merkurego. Bardzo denerwująca rzecz. Tu był moment, czekajcie, ja to spauzuję. Tam był moment, gdzie Fiddlestick chciał erkować, pingował nam, ale myśmy wszyscy przelecieli po prostu tym portalikiem od Barda i zniszczyliśmy całą koncepcję teamfightu i o mało nie przegraliśmy tego. Tu widzicie, Fiddlestick kupił tyle czasu, ile mógł. Kolejny dobry cleanse od Cassiopei. Tutaj akurat ją podpaliłem, więc ona powinna zginąć teoretycznie. No ale wydaje mi się, że po prostu karma po prostu tutaj ją trochę, że tak powiem, podreperowała. No i tu przegraliśmy prawie teamfighta, zostało nas trochę, a mogliśmy po prostu poświęcić na przykład jednego za pięciu, więc to też jest ogromna różnica, to jest strata, tak? Tutaj może ona nie puszcza dobrze tych ultów, tak? Bo to nie jest main Cassiopei, ona po prostu gra technicznie dobrze. Tymi cleansami operuje niewiarygodnie dobrze i no, że tak powiem, tak czy siak wygrywa, no bo jednak Cassiopeia to Cassiopeia, ona też swoje zrobi. No i ja tutaj, no niestety nie udało mi się przeżyć tego, bo tak, no. Na Cassiopeię przeżyć trochę ciężko. Ten mecz jest, moi drodzy, przegrany. <clears throat> Ja tego jednak nie będę ciąć, tak sobie pomyślałem. I jednak jest tylko 5 minut. No ja tutaj daję się już ponosić. Nie potrafiłem się skupić. Też nie mieliśmy jakoś zbyt dobrego teamu. Ja tutaj zrobiłem największy diff, no niestety ten cleanse mi nie podpadł, już byłem zirytowany całą tą grą. No i tak się gra potoczyła, jakieś teamfighty tutaj znowu są. Ja próbuję wyłapać tutaj jakieś solo kille, co niestety mi się nie udaje. Jeszcze prawie Ezreal mnie zabija. No i nawracam się na topa, żeby oddefować towera. Nie pamiętam dokładnie, serio, bo ja tyle gier zagrywam, że to się w głowie nie mieści. Tutaj po flesza elegancko, no i oni poszli na Barona w tym momencie. Tu jest po Baronie zrobionym. Ja znowu próbuję solo łapać jakieś fragi, co się nie udaje oczywiście.
Trochę Fiddlestick się zagalopował, był ogromny cecek i nie można było nic zrobić. Tutaj też prawie ja się dałem wyłapać temu Amumu. No i tak teamfighty się toczyły, zgrania nie było, niestety się nie udało tej gry wygrać. Tutaj ostatni teamfight wam pokazuję co i jak. Tutaj kurczę dobry ult Fiddlesticka, ale znowu z naszej strony był brak reakcji na to wszystko. No niestety kurde, się kurczę nie mogliśmy tak dobrze zgrać. Tu niepotrzebnie jeszcze Kamila wchodziła. No i tak oto tym sposobem Baron, przegrana gra. No i tyle. Także dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Będzie jeszcze w kolejnych filmikach Book Pajka, One Trick Pony i coś jeszcze, co przygotowałem dla was. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Miłego dzionka.
Nie ma takiej siły, żebym mógł oddać to. Te godziny, ej, te godziny. Każdy moment wzmaga moje parcie na szkło. To wszystko to. O!